Sam mecz no nie poszedł po myśli trenera.
No zdecydowanie, bardzo dużo rzeczy nas w, w trakcie tego meczu e, rozpraszało. Mieliśmy swój plan, ale został on zaburzony. Chcieliśmy ciekawie zagrać, chcieliśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, wywołać trochę chaosu. Do pewnego momentu się to udawało. Myślę, że no, głównie kluczowa była strata pierwszej i trzeciej bramki, jak, jak teraz na chłodno na to e, patrzę, ale ostatnio na reprezentacji e, funkcjonuje takie powiedzenie, że analiza wsteczna zawsze skuteczna, więc myślę, że teraz wszyscy będziemy mądrzejsi, ale, ale tego meczu już drugi raz nie zagramy, więc jestem bardzo dumny z tego, jak dziewczyny starały się realizować pomysł na ten mecz.
Dziś mogę się do tego przyznać, nie zakładałem w ogóle obecności bielszczanek na podium tego sezonu, co niniejszym mówię publicznie, oddając hołd, honory, bijąc pokłony przed trenerem i rekordzistkami, bo według mnie srebro to jest maks możliwości tego zespołu.
Yy, nie ty jeden, nie zakładałeś tego, że będziemy, że nie będziemy w tym miejscu, także, także nie mamy pretensji. Yy, Mentalnie nas wspierałeś do końca, więc za to dziękujemy. Chcieliśmy to udowodnić przede wszystkim sobie. Nie mieliśmy takiego celu, żeby udowadniać to komukolwiek, bo my wiedzieliśmy, na co nas stać. Mieliśmy ambicje i te ambicje realizowaliśmy dobrym pomysłem, dobrym przygotowaniem, zaangażowaniem, fajną atmosferą. Przyznam szczerze, że w, chyba w swojej karierze jeszcze nie pracowałem w tak, z, z takim zespołem, który miałby tyle wiary we mnie. I dzięki temu, e, dzięki tej grupie ludzi, którą udało nam się zebrać, e, czyli mam tu na myśli swój sztab, Kubę, Wiktorię, Bartka, Piotrka, Michała Marka, Tole e, i Kasię Moskałę, e, to naprawdę pracowało mi się zdecydowanie lepiej i, i niejednokrotnie to zespół wlewał we mnie tą wiarę. Pozwoliło mi to na pewno wejść na wyższy poziom, jeśli chodzi o, o skuteczność tego, co robię, i mam świadomość, że my w Polsce generalnie nie lubimy się chwalić i, i mówić, że coś zrobiliśmy dobrze, ale myślę, że zrobiliśmy tutaj kawał dobrej roboty.
Zmęczona nieziemsko po spotkaniu z Nowym Świtem Natalia Majewska, więc pytanie nieskomplikowanej treści. Zadowolona ze srebra?
Nie, jednak ambicje były na złoto, ale cieszmy się z tego, co mamy. Zrobiliśmy kawał dobrej roboty i szacun dla nas.
No ja myślę, że jeszcze tydzień, dwa lub miesiąc i będziecie się bardzo cieszyć z tego srebra.
Tak, pewnie z czasem to docenimy, na pewno.
Chyba lepiej nie mogło się przydarzyć niż prawdziwy finał na zakończenie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwudziestego piątego. Emocje do końca.
Dokładnie, prawdziwy finał. No, nikt chyba przed sezonem, znaczy może nikt, zakładano tutaj różne scenariusze, że te dwie drużyny będą gra, walczyły o mistrzostwo, ale że to akurat rozstrzygnie się w ostatnim meczu, to chyba mało kto e, zakładał. Chyba tylko sam Ekstranet, bo to Ekstranet przygotował terminarz.
A sam przewodniczący ukontentowany poziomem rywalizacji Rekordu z Nowym Świtem?
To naprawdę bardzo dobry poziom, fajny mecz. E, oczywiście to nie był mecz happy endem dla gospodarzy, ale no, goście byli chyba jednak dzisiaj lepsi.
Taki, a nie inny format rozgrywek kobiecej Ekstraligi. Czy to jest jeden z większych sukcesów mijającej kadencji komisji?
Czy to jest jeden z większych sukcesów? No, trudno powiedzieć. Generalnie zrobiliśmy kilka reform w rozgrywkach, bo nie tylko w kobiecych, ale robiliśmy też w i drugą ligę i, i młodzieżowe rozgrywki. Trochę tych reform było. Myślę, że to jest dobra reforma. Trochę się bałem, powiem szczerze, to wielokrotnie powtarzałem, że bałem się tej reformy ze względu na to, że może jakiś klub nie wytrzymać w trakcie sezonu, coś się posypie, gdzieś, gdzieś, gdzieś się nam nie uda grać tego pierwszego sezonu, bo to wiadomo już jest drugi, ale już po dwóch sezonach uważam, że to była świetna decyzja całego środowiska, żeby grać właśnie jedną ligę wszystkimi zespołami.
Panie trenerze, zadowolony poziomem sportowym ostatniej rywalizacji ligowej w sezonie między Rekordem a Nowym Świtem?
Myślę, że tak. Bardzo fajnie, znaczy bardzo się cieszę, że tak się ułożyło, że ten ostatni mecz decydował o mistrzostwie, że, że tutaj grano o wszystko. Były emocje, kartki, sytuacje, bramki, faule. Także myślę, że ten, kto obejrzał ten mecz, no, był zadowolony na pewno.
Zakładał pan taki skład akurat podium medalistek?
Tak, myślę, że było to do przewidzenia, że, że na pewno jakby zakładałem, że, że przed sezonem będzie silne Górzno, zakładałem, że będzie Rekord na pewno silny. E, troszeczkę mi brakuje na podium, na, na podium Słomnik. Jest to troszeczkę dla mnie rozczarowanie, ale myślę, że Rolnik e, Głogówek też na to, na ten medal e, zasłużył.
Wreszcie możemy osobiście pogratulować w imieniu całej ekipy Rekord T V awansu na finały Mistrzostw Świata. Najkrócej jak to możliwe, o przygotowaniach biało-czerwonych do tej rywalizacji późną jesienią bieżącego roku.
Dziękujemy bardzo. No, kilka dziewczyn uczestniczyło w tym sukcesie tutaj dzisiaj z boiska. Z boiska. No, przygotowania, przygotowania są krótkie, bo tak naprawdę zostało nam niecałe pół roku. Myślę, że to szybko bardzo przyleci, bo to już listopad. E, zaczynamy na pewno w czerwcu turniejem w Poręcz, na który jeździmy już od wielu lat. E, tam jest bardzo silna obsada, bardzo fajny turniej. E, myślę, że następne zgrupowanie gdzieś w okolicach października, no i w listopadzie już e, przygotowania i wylot e, na Mistrzostwa Świata.
Porażka jeden do czterech na swój sposób boli, ale z drugiej strony zespół Nowego Świtu przewodził stawce przez dwadzieścia jeden na dwadzieścia dwie kolejki.
Tak, ale też trzeba powiedzieć, że ostatnio przez wiele miesięcy również nasz zespół Rekordu nie przegrywał mecze, wygrywał wszystko. Także dzisiaj doszło do takiego finału. Na ten finał liczyliśmy i, i oczywiście przystępowaliśmy do tego finału no, z nadziejami, że jednak Mistrzostwo Polski zostanie tutaj w Bielsku-Białej.
A czy to nie był maksimum możliwości, że w ogóle rekordzistki dały sobie po prostu szansę?
No z pewnością po tych osłabieniach personalnych, które były przed sezonem, e, osiągnięcie tego wicemistrzostwa trzeba no, traktować, że, że jednak jest to sukces. Przypomnę, że w tym sezonie już super puchar dziewczyny zdobyły, także jest to sezon e, Pod względem trofeów udany, natomiast tej wisienki brakuje na torcie, żeby, żeby być mistrzem Polski trzeci raz z rzędu. To się nie udało. Na pewno to będzie wymagało też przemyśleń. Między innymi jedno takie przemyślenie, które mi się rzuca w oczy, to jest to, że naprawdę trudno prowadziło się ten zespół, gdy główny trener Samuel Jania był tak mocno zaangażowany zarówno w reprezentację mężczyzn w futsalu, jak i reprezentację kobiet w futsalu. To musiało się również odbić na pracy wewnątrz klubie.
Ale spuentujmy może tę część naszej rozmowy, bo wiem, że prezes skądinąd lubi, kiedy dzieje się coś po raz pierwszy. To jest pierwsze srebro rekordzistek.
No tak, tak, to trzeba by powiedzieć. Także e, jak to z srebrem? Zwykle jest tak, że zdobywa się go po porażce. W związku z powyższym radość przychodzi po czasie.